Jesteście jako komitet. No, ale chyba najpierw trzeba było odsłonić, prawda? No właśnie.
Możemy do nas? Prosimy.
Brawo! Brawo!
Odsuniemy, żeby nie robić tłoku. Proszę Państwa, bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Jak Państwo wiedzą, planowaliśmy tę uroczystość w dużo aktywniejszym wydaniu. Ten 5 lipca, 75. rocznica przejęcia administracji przez polskie władze w Szczecinie, to miało być wielkie święto Szczecina. Jak Państwo doskonale wiecie, z uwagi na pandemię musieliśmy to wszystko nieco ograniczyć, ale to nie oznacza, że to święto mniejszej rangi i że ta dzisiejsza tablica nie jest dla nas wszystkich ważna. Jest bardzo ważna, dlatego że tą tablicą upamiętniamy osobę Piotra Zaremby, pierwszego prezydenta Szczecina i tych wszystkich w jego osobie, którzy w tych pierwszych tygodniach, miesiącach polskiego Szczecina tutaj przybywali. Przybywali w miejsce, którego przyszłość nie była jeszcze wtedy znana, które tak naprawdę było bardzo, bardzo zniszczone, ale wiązali z tym swoją przyszłość. I jak te 75 lat minęło, Państwo doskonale wiecie jako szczecinianie z krwi i kości, że udało się stworzyć nam wspólnie, dzięki tym pionierom, dzięki kolejnym osobom, które tutaj już się rodziły i swoją aktywność tutaj uruchamiały zawodową, społeczną, mamy dziś takie piękne miasto, miasto, które spełnia nasze aspiracje i oczekiwania. I myślę, że w tej historii 75 lat polskiego Szczecina każdy z Państwa ma jakąś swoją mniejszą lub większą cegiełkę. I za to serdecznie wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że dalej będziemy wspólnie tworzyli to nasze własne, piękne miejsce do życia, to miejsce, które będzie naszą dumą, satysfakcją nas i też wielką szansą dla tych następnych pokoleń, które powoli wkraczają w dorosłość i jeszcze przyjdą, bo Szczecin to naprawdę niezwykłe, niezwykłe miejsce. Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim, dziękuję inicjatorom tej tablicy, która się tutaj pojawia w tym honorowym miejscu. Mam nadzieję, że wielu Szczecinian i wielu gości, którzy tutaj przyjeżdżają, będą zauważali tą tablicę i będą się pochylali nad tą historią 75 lat polskiego Szczecina. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję. Kto ma ochotę, to jeszcze zapraszam, o 12 złożymy kwiaty pod pomnikiem Czynu Polaków.
Jeśli jeszcze można, to pragnę podkreślić jedną sprawę. Spotykamy się 5 lipca 2020 roku.
Panu się też należy, bo pan też był prezydentem naszego Szczecina.
Dokładnie w 75. rocznicę polskiego Szczecina.
Ode mnie. Ja jestem 75 roku.
Wtedy Szczecin został przejmowany przez Polskę profesora Radziecki w tym obiekcie.
Generalnie, na cmentarz.
Na tym obiekcie, dzięki życzliwości między innymi pana prezydenta, dzisiaj odsłaniamy tą tablicę ku pamięci tych, którzy Szczecin odbudowywali, rozbudowywali, jak powiedział pan prezydent, uczynili go miastem żywym, czynnym, pięknym i wyższych uczelni. To jest nie tylko już potężnym, jak się, nie tylko ośrodkiem, ale
Ośrodek.
Przemysłowy.
nie przemysłowym, a wojskowym.
A.
W związku z tym bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu, którzy przyszli tutaj z nami i razem z nami czczą tę chwilę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Autorce. Bardzo serdecznie dziękuję twórczyni tego dzieła, pani profesor Kopczyńskiej, profesor Akademii Sztuk.
A ja otrzymałem przed chwilą kwiat, to dla pani. Proszę uprzejmie, z wyrazami uznania.
Bardzo dziękuję. Pozwolę sobie go złożyć, jeżeli...
Proszę uprzejmie.
Bardzo dziękujemy Państwu.
Dziękujemy serdecznie. I zapraszamy później dalej na następne imprezy, jakie dzisiaj się wiązają.
I za tablicę także.
Dziękuję bardzo.
Spacerkiem po
Popełnili. Może być.
Sławek, będziesz robił? Ja bym sobie podszedł do profesora i rób.
Krzysiu jest zawsze dobrym duchem.
Dokładnie 75 lat temu, 5 lipca 1945 roku, Piotr Zaremba od komendanta wojennego Fiedotowa oraz od ówczesnego burmistrza Niemiec przejął agendy tego miasta. Wtedy w Szczecinie mieszkało około 1500 Polaków i 80 tysięcy Niemców. No i można powiedzieć, że w ten oto sposób zaczęła się nasza przygoda z naszym Szczecinem. Robert Grabowski, Szczecińska Agencja Artystyczna. Zaczynamy program pod tytułem Mamy urodziny. Na czym zaczniemy? Zaczniemy oczywiście tym, co zawsze o 12 w Szczecinie można usłyszeć. Hejnałem naszego miasta. Posłuchajcie i zapraszamy.
Prezydent po prawej, po lewej, po lewej, po lewej.